Na poprzednich filmikach mówiłem, że przedsiębiorcy najbardziej obawiają się wystawiania faktur sprzedaży. No i całkowicie niesłusznie, ponieważ akurat ten proces, on zupełnie się nie zmieni. Większość z Was już teraz wystawia faktury za pośrednictwem jakichś programów do fakturowania, programów magazynowych, sprzedażowych. Wszystkie te programy z pewnością będą komunikowały się z KSeF i sam proces wystawienia faktury niczym nie będzie się różnił od tego, który w tej chwili funkcjonuje w Waszej firmie. Po prostu zamiast zrobić drukuj i wyślij do klienta, będziecie robili wyślij do KSeF. Czy klientowi będziesz coś dawał? Nie masz takiego obowiązku, ale pewnie wielu z Was będzie drukować wizualizację takiej faktury i wysyłać ją mailem do klienta. Natomiast ta właściwa faktura to jest ta, która ląduje w KSeF. Te wizualizacje pewnie będą funkcjonować, zwłaszcza na początku działania KSeF-u. No, każdy z nas chce, żeby klient wiedział, ile ma nam zapłacić i kiedy, a nie liczyć na to, że on na pewno sobie z KSeF tą fakturę odbierze. Więc wizualizacje będą funkcjonowały, natomiast cały proces fakturowania będzie przebiegał identycznie jak do tej pory. Oczywiście osoby, które do tej pory wystawiały faktury w Excelu czy też papierowo, będą musiały to zmienić, będą musiały korzystać z jakiegoś systemu informatycznego i za pośrednictwem tego, tego systemu wysyłać faktury do KSeF, ale nie jest to żaden skomplikowany proces, nie wymaga on żadnych zmian u Was w firmie, poza przyznaniem uprawnień osobie, która wystawia faktury, co jest działaniem jednorazowym i jednorazowej, prostej konfiguracji systemu do fakturowania.